To co, Madzia? Mamy już nowy rok.
Tak, nowy rok, dziewczyny, nowe wyzwania, nowe pomysły, które Wam zaraz wszystkie przedstawimy, bo naprawdę jest ich ogrom. Mamy dla Was dobre wiadomości, mamy dla Was też niestety trochę złych wiadomości, ale mamy nadzieję, że zaraz jak przedstawimy te dobre wiadomości, to będziecie wszystkie zadowolone.
Ja zacznę od tych złych niestety. <laughs> Jak dobrze wiecie, mamy kilka profili na Facebooku. Butik Anetta Live, transmisje sprzedażowe, Laversa Live plus Size, Laversa.pl i Butik Anetta, czyli Butik Anetta stacjonarny. No niestety Butik Anetta Live przerwałyśmy transmisje sprzedażowe, ale to jest nie koniec, kochane, ponieważ na tym profilu będziemy robić live'y pokazowe, sukienkowe. Będziemy Wam prezentować cudowne perełki właśnie z naszego butiku przy ulicy Bolesławieckiej 1 we Wrocławiu, bo tego jest naprawdę ogrom. Ten butik to jest największy w Polsce i we Wrocławiu. Ma prawie 300 metrów powierzchni i dookoła przepełniony jest w ogóle sukienkami i mniejszymi, i większymi. Panie przyjeżdżają do nas z całej Polski, nawet z zagranicy ostatnio pani była z Niemiec i nawet z Irlandii. Także naprawdę, dziewczyny, warto do nas przyjechać. I to jest jedna z takich dobrych wiadomości, tak? Ta zła to jest takie, że nie będziemy prowadzić tych transmisji właśnie sprzedażowych, odzieżowych, ale będą live'y właśnie pokazowe, będziecie mogły zobaczyć, co mniej więcej jest w naszym butiku, jakie mamy sukienki, jakie dodatki, metamorfozy też klientek. Mega dużo rzeczy będzie się działo w tym roku.
Tak, ja myślę, że też będą organizowane różne konkursy, więc musicie być na bieżąco z naszymi profilami, bo tutaj też dla Was szykujemy kilka takich niespodzianek.
Tak, bo przed nami karnawał przecież, tak?
Tak, dokładnie.
Więc będą super konkursy, studniówki. Teraz w styczniu, teraz mamy właśnie konkurs studniówkowy na najlepszą stylizację właśnie studniówki do wygrania aż 500 zł do wykorzystania w naszym salonie przy ulicy Bolesławieckiej 1.
Tak, i tak, także też wejdźcie do nas na profil i poczytajcie o konkursie. No i zachęcamy też przede wszystkim do udziału w tym, który trwa, ale pamiętajcie też, żeby zawsze obserwować nasz profil, no bo w najbliższym czasie planujemy dla Was nowe konkursy, więc też myślę, że warto wziąć udział.
Zachęcamy, zachęcamy.
<laughs>
No jedna z jeszcze z takich troszeczkę złych wiadomości to jest to, że strona internetowa laversa.pl będzie teraz w przebudowie i niestety nie będzie wysyłek z naszych sukienek. Jak zauważyłyście, my na stronie laversa.pl miałyśmy dotychczas sukienki koktajlowe, których na Bolesławieckiej na przykład nie było albo było gdzieś tam w ograniczonej ilości. I na odwrót, tak? Bo na Bolesławieckiej u nas w salonie, w butiku Anetta mamy niesamowity wybór okolicznościowych sukienek w limitowanych kolekcjach, w pojedynczych egzemplarzach, bo pamiętajcie, my jesteśmy butikiem stacjonarnym. To nie jest hurtownia, gdzie my mamy po prostu tysiące rozmiarówek, my mamy tysiące sukienek, ale w pojedynczych właśnie egzemplarzach.
No i tutaj na laversa.pl wstrzymujemy wysyłkę, jeśli chodzi nawet o sukienkę koktajlową. Strona będzie przez długi, długi czas w przebudowie, ale nasz profil facebookowy laversa.pl zostaje.
Tak, to jest, dziewczyny, już ta dobra wiadomość i nasz profil facebookowy zostaje i tam dla Was będziemy prowadzić live'y sprzedażowe z sukienkami.
Tak.
Dlatego mamy nadzieję, że będziecie razem z nami i będziecie właśnie na tych live'ach kupować sukienki, bo to będzie właśnie okazja do zakupu sukienek nie tylko tych koktajlowych, ale też będą właśnie te bardziej okolicznościowe.
No i oczywiście w rewelacyjnych cenach. Będziecie miały okazję zobaczyć mnie, Madzie, nasze prezenterki, które prowadziły transmisję na butiku Anetta Live, transmisje sprzedażowe. Będą Ole, będzie Klaudia, będzie Anetka, będziemy wszystkie.
Dalej z Wami, dziewczyny, będziemy, więc też dokładnie, także też, bo niektóre już wiem, że z Was tak reagują bardzo źle na to, że ta strona jest modernizowana, już nawet język mi się plącze, <laughs> modernizowana, natomiast myślę, że te live'y będą dla Was takim pozytywnym tutaj aspektem w tym wszystkim, w tych wszystkich zmianach i mamy nadzieję, że będziecie właśnie zadowolone też z tego względu, że pojawi się dużo więcej tych modeli.
Tylko w innym charakterze. Modernizowana, tak.
Modele będą właśnie też na jakieś większe okazje, takie jak mamy w butiku stacjonarnym, więc
No i będziecie miały okazję nas spotkać właśnie na żywo. Będziemy takie namacalne dla Was wszystkich, bo zawsze nas widziałyście właśnie gdzieś tam na filmikach, zdjęciach czy live'ach, a tutaj w butiku stacjonarnym naprawdę jest ogrom miejsca, indywidualne przymiarki, słuchajcie, z szampanem, z Monią, z Madzią. Madzia Was pomaluje, będzie mnóstwo pomysłów, także czekajcie na nasze pomysły właśnie, na ich realizację. Życzcie nam też powodzenia. My Wam serdecznie dziękujemy za lata wspólnej pracy na laversa.pl. No mi się już łamie głos.
tak. <laughs>
Ale coś się kończy, coś się zaczyna, także idziemy z pomysłami dla Was, wychodzimy Wam też naprzeciw. Wiecie, jaka jest sytuacja teraz, jeśli chodzi o gospodarkę i o wszystko, więc jakby też musimy tutaj troszeczkę patrzeć na siebie. Aczkolwiek myślimy bardzo o Was, bo gdyby nie Wy, to by nie byłoby nas i tutaj tego rozwoju całego. Ale no, laversa.pl zostaje, Anetta Butik zostaje, transmisje pokazowe będą, więc będziecie mogły sobie nas oglądać też jako dobry serial na co dzień. Także to jest tyle z dobrych i złych wiadomości. My Wam chcemy życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku. Przede wszystkim zdrowia, bo bez zdrowia to niestety nic nie można osiągnąć.
My z naszej strony obiecujemy, że będziemy sprowadzać niesamowite kreacje. Będziemy Was pięknie ubierać, ponieważ na Bolesławieckiej jest mega ekipa, jesteśmy też my, są dziewczyny, które pięknie Was ubiorą na różne okazje, bo dziewczyny naprawdę, w Polsce nie ma takiego butiku stacjonarnego, gdzie można się ubrać od stóp do głów i jest stricte właśnie sukienkowe, a mamy sukienki na każdą okazję.
No i nie tylko sukienki, bo pamiętajcie, że są też dodatki, są buty, są torebki, więc tak naprawdę przychodząc do nas do butiku, nie dość, że mamy świetne dziewczyny, które dobiorą Wam odpowiednio rozmiar, pomogą i doradzą w całej stylizacji, to także dobiorą do tego dodatki, więc będziecie miały tak naprawdę pełną stylizację, jakby taką próbę generalną przed Waszą okazją, na którą właśnie szukacie sukienki, więc myślę, że naprawdę warto nas odwiedzić. No i ja też chciałam tutaj dołączyć się do życzeń. Ja Wam życzę, żeby ten rok nowy był dużo lepszy niż ten poprzedni. To jest chyba najważniejsze i to zdrowie rzeczywiście myślę, że jest na pierwszym miejscu. No i też Wam bardzo dziękuję, że jesteście razem z nami. Mamy nadzieję, że będziecie razem z nami w kolejnym roku, latach. No i będziecie nas...
A będzie się działo, naprawdę uwierzcie i obiecujemy, że będzie się działo.
Tak.
My nie spoczywamy na laurach, tutaj cały czas będziemy działać, żebyście były zadowolone. Ja tutaj jeszcze w imieniu pani Anetki, całej ekipy, właścicieli, serdeczne życzenia właśnie noworoczne i naprawdę obiecujemy, że będzie dobrze.
Ja mam nadzieję i nawet jestem pewna tego, że to Wy nas będziecie napędzać do tych nowych pomysłów, które będą na pewno w najbliższym czasie. <laughs>
Dziękujemy Wam serdecznie. Buziaki!
Buziaki, papa, trzymajcie.